A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomykrolika, to jest kolejna modyfikacja do Medieval dwa Call of Warhammer. Modyfikacja, która przenosi nas do świata Warhammera, tak, to jest bazowane na Warhammerze, to jest jedna z lepszych modyfikacji, bodajże obok trzeciej ery jedna z lepszych modyfikacji, jakie, jakie miałem przyjemność grać. To jest robione przez to samo studio mod, mod, modyfikacji, co robiło Ogniem Mieczem, więc naprawdę, naprawdę Ruscy się tutaj postarali. Myślałem, że, myślę, że zagramy sobie ekspedycją Krasnoludów Chaosu. Myślę, że to będzie dobry, dobra frakcja, żeby sobie ogólnie przypomnieć w ogóle cały świat Warhammera, bo jak dobrze pamiętamy, już niedługo wyjdzie Total War Warhammer, który jest oficjalnym Total Warem bazującym na tym uniwersum, więc naprawdę, naprawdę warto sobie co nieco przypomnieć z tego świata. Oczywiście zagrałem bez em, czasu bitwy, z poziom bardzo trudny, kampania tak samo, poziom bardzo trudny. Mamy miasto bodajże tutaj i i drugie tutaj. Trzeciego miasta chyba nie mamy. Mamy, za co, mamy dwa miasta początkowe. E, dość słaby budżet z tego co pamiętam. E, myślę, że będziemy głównie tutaj się skupiać na tym terytorium. Tu mamy oczywiście Imperium Ludzi, tutaj mamy frakcję Chaosu, które chyba na początku ze sobą walczą, potem jedna zdobywa taki prym nad wszystkimi i dopiero wtedy atakuje Imperium Ludzi. Mamy ekspedycję dobrych i złych elfów, mamy też dobre krasnoludy, nie zapominajmy, są też również te dobre krasnoludy. Tutaj one mają bodajże kilka prowincji na tych terytoriach między, między naszymi krasnoludami a tymi dobrymi oczywiście są gobliny, które będzie łatwo, myślę, że będzie zraszować. Dobra, ale już nie, już nie przeciągając, zacznijmy tą kampanię. Modyfikacja jest naprawdę, naprawdę zajebiście zrobiona, więc jeżeli ktoś jeszcze nie miał przyjemności w to grać, to gorąco polecam. Ja grałem bodajże kilka lat temu i naprawdę, naprawdę dobrze się bawiłem, nawet nie znając tego uniwersum, bo nie, nie bójmy się przyznać, Warhammer nie jest tak samo popularny jak, nie wiem, no, na przykład Trzecia Era i Uniwersum Śródziemia. Okej, co my tutaj mamy? Mm, o, tego nie pamiętam, co to daje? Nie, nie, nie chcemy asasynów w takim razie, skoro oni są, nie, nie działają tak jak powinni, to ich nie chcemy. Co my tutaj mamy? Aha, super, spoko. Mamy tak, mamy jedną osadę, to jest nasza stolica oraz powinniśmy mieć gdzieś tutaj drugą... O, tutaj aż, okej, spoko. E, przychód mamy na minusie, chociaż nic nie budujemy, ale mamy, widzę, że sporo armii. Czy ja mogę tutaj zbudować e, jakieś kopalnie, skoro jesteśmy krasnoludami? E, jak tu jest... O, tu w ogóle nie ma naszej religii, to ciekawe. No to przydałoby się zrobić coś do religii. Naszą religią jest chaos oczywiście, więc trzeba nawracać ludzi na, na znaczy ludzi, może tylko krasnoludów. To są górscy bogowie oraz inne kultury. My mamy chaos pięć procent, więc powinniśmy się tym zająć. Zacznijmy może od naszej stolicy, to bo to będzie ważniejsze. Port możemy. Aha, bo tu idzie rzeka, dobra, kopalnie, kopalnie. Widzę, że kopalnie nam całkiem sporo dadzą, więc zacznijmy od tych kopalni. Co prawda kosztują trzy tysiące, ale zawsze się przydadzą. Mamy dość sporą armię. Hmm, możemy to oczywiście wykorzystać.
This is my my I hope my expenses will be reimbursed.
Mamy dwóch generałów. Myślę, że ich sobie połączymy. Tutaj widzę, że jest osada goblinów, więc możemy od razu się tam udać.
Hello, lads. These aren't sprinters' legs, are they?
Nie ma co czekać, więc będziemy je rushować.
Don't We'll get there, hopefully.
Z tego co pamiętam, gobliny są bardzo, bardzo słabe, coś jak gobliny w Śródziemiu, więc po prostu pójdziemy im wpierniczyć.
I'll be over there soon enough.
Tak jest, idziemy.
My armor is solid as rock.
Może przydałoby się coś dorekrutować, jakieś piechoty, gobliny.
I'll keep 'em peeled.
Coś takiego. Wiem, że wydaje dużo pieniążków, ale póki co możemy tak zrobić. Natomiast tutaj, e, czy ja tutaj chciałem się ruszać?
There's grudges need settling.
Jakie my mamy tutaj jednostki?
I'll be heading off then.
Mamy dość słabe jednostki. Czy ja coś widzę? Tu jest jedna osada. Ajaj, pełny garnizon, dwadzieścia jednostek. Ajaj, ciężko będzie to zdobyć. Naprawdę ciężko, zwłaszcza z takimi jednostkami.
I hope Expenses will be reimbursed.
Hmm, chodźmy sobie na razie tutaj, postawmy wieżyczkę, żeby widzieć, co się dzieje.
Right, I'll be going.
Okej, tu się kończy moja granica, tutaj postawimy sobie jeszcze jedną wieżyczkę.
Right you are. I'll be heading off then.
Pokażmy, co się dzieje i jeszcze tutaj jedną postawimy i na razie na tym poprzestaniemy.
Right, fair do. Don't start without me. I'll keep 'em peeled.
Ehm, tak, myślę, że od razu sobie zraszujemy tą osadę. Czy mamy jakieś sojusze? Wiem, że mamy dużo... No właśnie, walczymy od razu z Imperium Ludzi. Wszystkie frakcje tutaj ludzkie są z nami w stanie wojny. Okej. O, walczymy też z elfami. Tymi złymi oraz tymi dobrymi. Tak, również z wysokimi elfami i tymi ciemnymi. Okej, dobrze. O, z Sylwaną też walczymy. No to ciekawe. Sylwana w ogóle walczy z całym światem. No dobrze, nie mamy żadnych sojuszników. Myślę, że frakcje chaosu mogą być nam przychylne poniekąd. W końcu mamy tych samych bogów. Dobra, skończmy turę, zobaczmy, czy gobliny wyjdą z miasta. Jeżeli wyjdą z miasta, to je zat- one mają, zaatakujemy. One mają bardzo słabe jednostki, znaczy z tego co pamiętam, to miały bardzo słabe jednostki. My mamy chyba tych zajebistych strzelców. Jak oni siekną tą salwą, to nie ma zmiłuj. Zwłaszcza te gobliny będą latać w powietrze. Zabawnie będzie. Dobra, czy wy... Tak, wychodzicie z miasta. To jest idealne. Widzę, że coś zrekrutowali, bo troszeczkę stan liczebny mi się w mieście podniósł, ale to i tak im nie pomoże. Jeszcze zobaczymy, jakie jednostki mają. Przydałby mi się szpieg. I dyplomata, chociaż nie wiem, bo tu jest... Um, dyplomacja jest oskryptowana, z reguły frakcje nastawione, e, które są z reguły dobre, nie mogą tam zawierać zawieszenia broni ani sojuszu z frakcjami złymi, ale to zobaczymy, bo nawet nie pamiętam, na jakiej wersji grałem. To jest chyba wersja jeden pięć jeden czy jeden sześć, już nie pamiętam. E, Okej, mamy minus dziesięć tysięcy prawie, to jest bardzo złe. Mm, jak nic nie rekrutujemy, mamy, mamy minus tysiąc trzysta, spoko.
My axe will draw blood this day.
Mm, stańmy sobie tutaj.
I'll be heading off then.
Tak, chcę zaatakować neutralną frakcję.
Time for some avenging.
Zbuduj mi jakieś machiny oblężnicze.
You call that a building?
E, o fuck, skrypt garnizonowy się odpalił, co?
Ah!
Hmm, jak zwykle.
The gobhouse is getting mean.
Okej, no tak, no, no zobaczcie, no to są bardzo słabe, tylko że ich jest masa, ich jest masa, po prostu trzeba będzie ich wytłuc, zanim do nas podejdą.
The boss is looking at us.
Myślę, że te, te posi możemy jednostki dostać jako posiłki.
We're not natural sprinters, lad.
To jest w ogóle nasz przywódca frakcji, spoko.
Break out the Bugman's beard.
On może sobie tutaj siedzieć. Uuu, wy macie tu jeszcze jedną armię, ale to spokojnie, są gobliny, to można e, rozjechać tak czy siak. A my potrzebujemy osad, żeby pieniążki zbierać.
Just point me where you want me.
Ja bym chciał jeszcze tutaj stawić jedną wieżyczkę.
Aye, relentless, that's me. I'll be heading off then.
Myślę, że gdzieś tutaj, myślę, że to będzie dobre.
Right you are.
No i możemy tutaj jeszcze od biedy postawić jedną.
A dwarf on the march cannot be stopped.
No niby kusi mnie to miasteczko, ale czy ja chcę tu iść?
I'll keep 'em peeled.
Hmm. Tu nie ma naszych bogów i tu może być problem, no właśnie, problem z zadowoleniem.
A thousand slaves for slow and steady, just how we like it.
Niby jest stuwa, ale już tak pi razy drzwi.
Hashut favors us.
A nie wiem, jak tutaj są plemiona orków, znaczy państwo orków, nie wiem, jak to określić, kraj, nie mają jakiejś tam e, określonej narodowości.
No sense in hurrying now, is there?
E, I nie wiem, jak one będą nas nastawione wrogo czy nie, bo teoretycznie z nimi wojny nie mamy, ale sojuszu również nie. Dobrze. Mm.
The Bullfather guides our aim.
Mam nadzieję, że gobliny mnie zaatakują w następnej turze i wyjdzie z garnizon miastowy. Wtedy byłoby dużo łatwiej ich w polu rozgromić, niż jakby mieliśmy, jakbyśmy mieli ich szturmować. Ale poczekajmy, poczekajmy. Ta armia, co my tutaj mamy, spokojnie może rozgromić te trzy armie goblinów. Gobliny są naprawdę śmiesznie słabe. A krasnoludy chaosu mają naprawdę mocarne jednostki, więc... Okej, ci, tych, tych wycofałeś, o ciekawe, ale nie wyszedłeś z miasta. No dobrze, no to sobie poczekamy, chyba żebym Odpuści oblężenie miasta i zaatakował tą armię obok. Wtedy może... No, dobra, dobra, już wiem co zrobimy, już wiem co zrobimy. Jeszcze doślemy sobie tylko te jednostki obok, żeby było ładnie. Halo, halo. Okej, te jednostki chciałbym dosłać tutaj.
A thousand slaves for our toil!
I chciałbym zaatakować tą jednostkę, tak.
Taste dwarf steel!
Tylko chwila, jeszcze zrobimy sobie save'a. Minus dwa tysiące, dobra, może być. Tylko jeszcze raz, co wy tutaj macie? Eee, o, macie jakąś jednostkę jazdy, no, no ciekawe. A tak to nic ciekawego w mieście. To może być troszeczkę upierdliwe, to jest taka belista, strasznie celne dziadostwo. Dobra, ale myślę, że możemy po prostu właśnie, o to mi chodziło.
Hey, oh, not a problem.
No zobaczcie, no mają taką przewagę liczebną, prawie cztery tysiące ich tutaj jest, to jest trzy tysiące, więc naprawdę, naprawdę wielka bitwa będzie. E, nie mają generała, no to będzie jeszcze zabawniej. E, mamy działa, mamy jednostki strzeleckie, mamy piechotę, myślę, że możemy to spokojnie ugrać.
Time for some revenge!
Wytłuczymy, wytłuczemy obie armie i tym samym zdobędziemy miasto, bo armia zgarnizonowa z miasta również wyszła na pole bitwy, więc jak jej się pozbędziemy, to miasto będzie puste i po prostu sobie do niego wejdziemy, jak do siebie. A potem co? Następne miasto goblinów, z tego co pamiętam, jest daleko na południu, więc będziemy mogli się przegrupować, dorekrutować troszeczkę jednostek. Tak, rozpocznij rozstawienie.
As Hashut wills.
Jak wygląda mapka? Um, chyba już tutaj się rozstawimy, tak, myślę, że tutaj możemy się rozstawić. Tych panów, tych panów i tych panów chciałbym postawić gdzieś na przedzie, bo oni mają bardzo fajne umiejętności, znaczy mają takie piękne pukawki, z których strzelają.
Prepare your goals. We are moving on!
To jest, to armata to jest normalnie zniszczenie, śmierć i pożałowanie dla przeciwników.
Get those wheels turning!
Jak ktoś sieknie, to nie ma zmiłuj.
Hashut be praised!
Dobra, e, was poproszę tutaj.
Iron and flesh cannot be slow.
Dziękuję. Okej.
Full Father guides our aid.
Muzyka też jest zajebista. Czasami nawet zdarza się jakiś utwór z ogniem i mieczem, więc jest bardzo, bardzo klimatycznie.
Moving Pain is our payment.
Swoją drogą jedna frakcja, chyba Kislev, ma jednostki, które wzorowane na husary, tylko że ich husary jeździ na niedźwiedziach.
Prepare your goals. We are moving on.
No, coś takiego zabawne strasznie. Okej, dobra.
Just as was prophesied.
Czy mamy jakichś łuczników? Nie, tutaj wszystko inne walczy wręcz, więc myślę, że możemy was tutaj rozstawić. Mamy masę piechoty. Myślę, że troszeczkę bliżej.
Advance to the glory of
Coś takiego. Okej. Halo, halo. O, myślę, że tak będziecie stanąć, stać, tak, myślę, że tak.
Moving forward, my champion.
Mamy troszeczkę ciężkiej piechoty, troszeczkę lekkiej piechoty, zwłaszcza goblinów, ci orkowie są ciężką piechotą, to jest nasz, no, nasza elita. Naprawdę, naprawdę świetnie zrobione modele jednostek, nawet tacy zwykłe gobliny są bardzo dobrze zrobione. Okej, mamy jeszcze jeden, jedno, jedną jednostkę jazdy e, strzeleckiej, goblinów. Dobra, zacznijmy bitwę. Wy możecie w sumie strzelać, jeżeli macie tam coś w zasięgu, a jeżeli nie macie, to zaraz będzie. Oj, oj, druga armia idzie z tamtej strony. Zapomniałem, że posiłki nie... No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, chodźmy, może go skusimy do szybkiego ataku. Chodźcie tutaj, panowie. Chodźmy, przyspieszmy to troszeczkę, żeby nie było. Tylko jeszcze zobaczymy, co ma tamta armia konkretnie. Halo, halo. Yy, ta armia ma same gobliny, tak? Nie miała, bo jedna jednostka miała tą jazdę, więc żeby mi pleców nie zrobiła. Dobra, wy sobie tutaj idziecie, spoko. Możecie tutaj strzelać, okej, doskonale. Eee, może ich skusimy. O, to jest ta ich jednostka jazdy, no, no też, no. Naprawdę, naprawdę świetnie zrobione. Dobra, widzę, że złygnęli przynętę w ogóle, jak wszyscy zaczęli do mnie siekać. Okej, spoko.
No to jest jednostka jazdy, więc większe straty nie są mi straszne. No my, my też tutaj odpowiadamy ogniem, tylko mam nadzieję, że oni bardzo szybko do nas podejdą, żebyśmy mogli wykorzystać naszą przewagę, że mamy artylerię. Chociaż mógłbym się też teoretycznie przestawić, bo widzę, że oni tutaj zaraz będą z prawej strony atakować, więc fajnie by było się również przestawić. Myślę, że, że to nie będzie głupie, jakbym się przestawił e, bardziej w stronę przeciwnika. I to będzie chyba nawet słuszne, żeby się przestawić. Tak, tak myślę, okej. To się przestawimy szybko, bo jednak te posiłki mogą być problematyczne. Was poproszę tutaj. Myślę, że tak. Myślę, że te działo poproszę tutaj. Chociaż jakby stanęło tutaj po prostu. Albo jakby się... O, coś takiego, żeby jak najszybciej mogło zacząć strzelać. Natomiast te dwie jednostki poproszę tutaj, jak najbardziej. One mają takie bardzo, bardzo ładne pistolety. Nawet nie wiem, czy no można to nazwać muszkietami. To jest naprawdę, naprawdę niewielkiej wielkości. E, Okej, te trzy, znaczy te cztery, pięć, sześć, te sześć jednostek będzie się zajmowało tą główną armią. Was poproszę tutaj coś takiego. Okej, myślę, że to wygląda na naprawdę, naprawdę słodko. Wszyscy biegiem, dziękuję. Raz, dwa się przestawimy. Okej, ci zaczęli nas strzelać, więc dobrze, że, że się przestawimy. Um, co tutaj macie poza łucznikami? Łuczników, łuczników, więc świetnie możemy się przestawić. Um, nasze działo teoretycznie mogłoby już strzelać, więc może niech zacznie strzelać. Tak, skoro już może strzelać, to niech zacznie strzelać, żeby potem nie było żadnego przypału, że nie wykorzystujemy jednostek. Jazdę możemy już w sumie tutaj ustawić, niech ona sobie tutaj stoi. Okej. Okay. Tu się ładnie rozstawimy, to zaraz nasza piechota strzelecka <laughs> rozpocznie swoje żniwa. To jest naprawdę mocarny oddział, naprawdę, naprawdę warto go mieć. Okej. Okay. Myślę, że was możemy jeszcze bardziej rozciągnąć, tworząc taką bardziej spójną linię, coś takiego. Okej, nasze działo już zaczęło powoli chyba strzelać, czy nie? Halo, halo, strzelać, właśnie, strzeliło i... No prawie, prawie wam weszło. No może strzelajcie. O, widzicie? No, gobliny są... O nie, trafiliście, wow, a kazałem wam strzelać tutaj. Ale widzicie, morale są naprawdę słabe, więc to będzie nam tak robić grę, znaczy grę, Boże, tą bitwę, że oni nie będą mieli nawet prawa do nas zbytnio podejść. Myślę, że was na wszelki wielki jednak ustawimy troszeczkę bliżej. Okej, stańcie sobie może tutaj. Mm, wiem, że na razie nas ostrzeliwują tymi łucznikami, ale naprawdę nam zadają takie miniaturowe straty, więc że się tego w ogóle, w ogóle nie boję. Mogą strzelać ile chcą. Okej, chociaż mógłbym wykorzystać naszą jazdę, się tam wbić. Może spróbujmy, może spróbujmy, może to coś nam da sensownego. Chodź, przegonimy ich, co? Myślę, że to będzie sensowne. O, zaraz zaczną strzelać, zaraz zaczną strzelać. E, myślę, że jest górka idealna do tego, chociaż... Nie, my, myślę, że jest dobre. Bo mają takie, takie dziwne pistolety, nie wiem, czy to można nazwać muszkiete, muszkietami, czy jak. Zaraz powinni oddać jedną salwę. Halo, halo, tylko niech przeładują. Okej.
No widzicie tylko, że troszeczkę za wcześnie, ale ten oddział właśnie, widzieliście jakie, jakie zniszczenia, o matko, no on już zaraz, z-, o, no nie mo, <laughs> tego się nie da lepiej skomentować. No, pięknie, pięknie ich tutaj masakrują, doskonale, dobra. E, tu jeden oddział jazdy mój miał się wbić, tylko że przejeżdża przez linię ostrzału, ale mam nadzieję, że ogarnie sytuację, okej. E, działo chciałbym, żeby strzelało tutaj najlepiej, bo w sumie tutaj tak ładnie stanęli, okej. Tutaj strzelajcie. Widzę, że on się chce ustawić. Na razie łucznikami nas tylko kosi. Spokojnie, nasi strzelcy mają dużo pocisków, więc myślę, że możemy ich się ładnie przetrzebić. Okej, tu widzę, że ich ładnie masakrujemy. W sumie to jest generał. Nie sięgniesz generała. Aj, szkoda, szkoda, jakbyś sięgnął. Ale ty sięgniesz generała. Nie, nie sięgniesz. No dobra. O, o, pięknie, zobaczcie, to działo jest naprawdę celne. Jak mówię, że ma tu strzelać, no to zobaczcie, od razu oddział złamany. Więc gobliny, tak jak mówiłem, są naprawdę słabe, chociaż tutaj... Chociaż tutaj się nie złamały, o dziwo. O dziwo się tutaj nie złamały, a nie chcę ruszać całej swojej piechoty. Chociaż, chwila, bo oni tutaj mają też te balisty przeklęte, które... O, patrzcie, pomyślał, jednak nie posłał samych balist z tyłu, więc zostawię sobie jeden oddział do ochrony tych balist. No ciekawe, ciekawe. Okej, to są spearmeni. Mm. Dobrze, na razie postarajmy, starajmy się wykorzystać przewagę, to, tą przewagę, że mamy jednostki strzeleckie. Ojej, panie, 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 tak nie masz zasięgu, to strzelaj w inny oddział, a nie mi tam polazłeś daleko. A, jeszcze mamy coś takiego, specjalną zdolność, że nasze jednostki goblinów mają okrzyk bojowy, że drą się i to podnosi morale naszym oddziałom. To naprawdę, naprawdę skuteczna rzecz. Okej, ja bym chciał się, żebyście jeszcze raz się tutaj wbili, może teraz ich złamiemy. Okej. Okay. Na razie strzelcy robią swoje. Mm, trafił? Oj, nie trafił. Znaczy minus tego działa jest taki, że obsługuje je trzydziestu ludzi. Znaczy trzydziestu ludzi jest w oddziale, ale jest tylko jedno działo. I jak nie trafi, no to jest naprawdę salwa zmarnowana, bo nic się nie dzieje. O, widzę, że się ukryli. No dobra. Chociaż jakbyś strzelnął, o jakbyś tutaj trafił, o mamę, jakbyś tutaj trafił, to byłoby naprawdę poetycznie. Okej, tu widzę, że ten oddział jest już praktycznie wyniszczony, już nie ma żadnego większego znaczenia. Yy, czy wy pozbyliście się tego oddziału? Yy, Light Infantry, może cofnij się jednak troszeczkę do tyłu, yy, żeby nie było przypału. Okej, zaraz nasza piechota ruszy do, do, do natarcia. Mhm. Tylko niech nasi jeszcze strzelcy tutaj zrobią coś pięknego. Niech wystrzelą tutaj, wy możecie na przykład strzelić tutaj. Wy możecie na przykład strzelić tutaj. O, pięknie polecieli w powietrzu, pięknie. O Jezus, to jest normalnie poezja. Ten oddział to jest poezja. Poezja. Chociaż jakbym spróbował może pozbyć się tej arty, artylerii. Chodźcie tutaj. Mm, działo. Strzelajcie na razie tutaj. Dobra, chyba zaraz musimy się już ruszyć naszą piechotą i chyba tak zrobimy. Okej. Dobra, nasza piechota może się już tutaj udać. Wy, wy przestawcie się na tą stronę, okej, doskonale.
E, ustawcie się tutaj, strzelajcie w, to, w ten oddział. Świetnie. E, chwilunia, pauzunia, bo trzeba się przestawić. Myślę, że tak. Myślę, że wy możecie uderzyć tutaj, wy możecie uderzyć tutaj. Wy pojedziecie tam, świetnie. E, nasi strzelcy na chwilę do tyłu muszą się udać, świetnie. E, wystrzelajcie najlepiej gdzieś do tylnych oddziałów, żeby nasi przypadkiem nie dostali, bo to byłoby straszne, jakby nasi dostali. E, wy w sumie możecie również uderzać do przodu, nie ma na co czekać. Tutaj poproszę. Kolejne oddziały również tutaj. Świetnie, świetnie, wszystko idzie zgodnie z naszym planem. Ten oddział może uderzyć tutaj. E, wy możecie jeszcze tam jedną salwę oddać, wy możecie nawet obchodzić ich od tyłu, bo mamy wystarczająco oddziałów. Widzę, że już tutaj jest złamany. Użyj specjalnej zdolności. No szybko wystrzel tutaj jeszcze w jeden oddział. Halo, halo. Wystrzelisz? Zdążysz wystrzelić? O, widzę, że nawet się już złamali, więc zaraz ich zmasakrujemy. Wystrzel jeszcze raz, proszę, proszę, proszę. Dobra, świetnie, wystrzeliłeś, to cię przestawiamy. Yy, te dwa oddziały tutaj, ciebie poprosimy tutaj, Massacration, Annihilation. Czy żaden z moich strzelców... Ej, czemu wy walczycie? Halo, halo, do tyłu, do tyłu, do tyłu, wy nie mieliście prawa walczyć. Okej, okay. Czemu wy nic nie robicie? Masakrować, anihilować, doskonale. Nie wiem, gdzie wy pobiegliście, więc biegnijcie może tutaj. Ten oddział cofnę, bo widzę, że jakaś jazda się na niego wzięła, albo możesz sobie wziąć sobie tryb potyczki. Okej, was poproszę tutaj. Wy nie uganiajcie się za jego piechotą strzelecką, bo to jest bezsensowne. Uderzcie w sam środek. Artyleria, artyleria, moja kochana artyleria. Może strzelać na przykład tam, to by było nawet wskazane. Okej, ten oddział został wyniszczony. Yy, skupcie się może na tym. Wy tutaj, okej, widzę, że jakaś dziura mi się, luka jakaś powstała w moich yy, jednostkach. Okej. Widzę, że jeden oddział goblinów mi spanikował, ale to nic, to nic, to nic. Ustawcie się tutaj, świetnie. Yy, gdzie wy jesteście? Wy jesteście tutaj. Aha, bo artyleria, a ja, artyleria niestety w nich strzeliła. Może ty już przestań strzelać, bo troszeczkę naszych ranisz. Yy, wystrzelcie tam ten środek. Yy, to może troszeczkę moich zaboleć, ale to nic, to nic, to na pewno się przyda. Świetnie, tutaj już ich zamykamy, pięknie, tu jeszcze im morale popsuć do końca. Yy, ty również tutaj możesz się na plecki wbić ładnie, świetnie. Yy, co to jest? Spearmeni, świetnie. O, coś mi tutaj siecze. Weźcie tą moją jazdę tutaj, przygotujcie, okej. Okay. Jak to wygląda? Tu jeden oddział mi spanikował niestety. Strzelcie może tam, co? Wy również tam strzelcie, bo ci nasi chłopcy się troszeczkę męczą. Znaczy chłopcy, goblini, gobliny i nasze krasnoludy. Okej. Okay. Ci szarżują, to może im... Ej, gdzie wy tam do tyłu biegniecie? Świetnie. Tutaj widzę, że w centrum ich ładnie zamknęliśmy. Raczej już szans tego grać nie mają. No strzelajcie tutaj, z czym wy macie problem? Halo, halo. Też widzę, że oni już zaczęli powoli uciekać. Jakbyście się odsunęli na wszelki wielki, żebyście nie dostali. Nawet wolę ten jeden oddział troszeczkę odsunąć, żeby nasi, na, nasi strzelcy mogli sobie spokojnie wystrzelić. Tylko odsuńcie się, proszę, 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 bo jak zaraz tu poleci salwa, to nie będzie zmiłuj. Tutaj. I tutaj. I ty tutaj. Świetnie, strzelaj, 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 a ci niech się odsuną. Jak to wygląda? Halo, halo, zaraz trzy oddziały powinny strzelić, no. Strzelacie? Halo.
Halo, halo, halo. No wiem, że muszą trochę przeładować, no ale bez jaj. Bo zaraz się rozbiegną i nie będzie zbiorowiska. Halo, halo, no dobra, ci zaczęli strzelać. Dobra, coś już tutaj złamali, ładnie. Tutaj jeden oddział złamany, drugi złamany może być. Yy, no, nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. Czy ty mnie atakujesz? Nie, ty uciekasz, możesz. Myślałem, że mi plecy robisz. Dobra, no świetnie, dobra, was poproszę tutaj. Okej. Okay. Jak to w centrum wygląda? W centrum jest Massacration Annihilation, bitwa trwa. Świetnie. Te, przecież ten oddział mógłby się skupić tutaj. Te dwa oddziały mogłyby pobiec tędy, świetnie. Strzelajcie tutaj, co? Chodźcie tędy. Strzelicie jeden oddział, świetnie. Gdzie jest nasza jazda? Nasza jazda tutaj się wbiła w środek. Troszeczkę niepotrzebnie. Boże, ile wy macie łuczników? Ile wy macie tych łuczników? Dobra, pozbądź się tych łuczników. O, chociaż nie, to są sprumeni. Cofnij, cofnij, cofnij. Cofnij, cofnij, cofnij. Niepotrzebnie się tutaj z łucznikami bić. Ty możesz tam w sumie uderzyć. Świetnie. Ci zostali złamani. O, widzę, że cały środek mi się łamie. Świetnie. Strzelaj tutaj, co? Mhm. Strzelajcie tutaj. Tam jeden oddział wróci, wrócił, więc spokojnie możemy się udać tutaj. Wy możecie wspomóc środek. Złamani, złamani, świetnie. To już nie strzelać, bo mi ten oddział zranicie niepotrzebnie. Świetnie, wy już chyba swoje zrobiliście. Yy, możesz nam pomóc na wszelki wielki. Okej. Naprawdę, naprawdę piękna bitwa, chociaż no, to są słabe oddziały, dopiero będzie dużo większa zabawa będzie, jak zaczniemy atakować Imperium Ludzi. Świetnie, to są lekka piechota, chodź może tutaj. Ty się zajmij tą piechotą lekką właśnie. O, jeden oddział mi spanikował, wy mocno obrywacie, dlaczego? Yy, nie mam pojęcia. Ej, wy mieliście już chyba nie strzelać, co? Halo, mieliście nie strzelać! Halo, policja, proszę przestać strzelać. Dziękuję. Nie słuchają się mnie, kurde. Okej, dobra, tutaj widzę, że środek mocno się trzyma. Mm, wspomóżcie im. Okej. Co to jest? To jest moje? Moje. Dobrze, dobrze. Niech, niech zabijają, niech walczą. Okej. Okay. Tutaj się z tymi hamrają, świetnie. Tu jest jeszcze bardzo dużo. W sumie możesz nawet strzelać tutaj, to by było nawet wskazane, jakbyś tam strzelał. Ej, czemu wy stoicie? Pomóżcie im. Eee, ta ich balista coś strzela? Tak, ta ich balista coś tutaj strzela, więc może pomóżmy im. O, już przestali strzelać. No świetnie, a bo ci bo to są łucznicy konni, zapomniałem, że oni cały czas będą strzelać. Świetnie. Eee, dobra, zakończmy tutaj środek, bo ten środek tylko się opiera cały czas. Znaczy straty jakie takie ponieśliśmy, ale no, no w porównaniu z liczebnością przeciwnika, może powinienem lepiej troszeczkę tych strzelców wykorzystać, bo widzieliście, oni, oni naprawdę robią Massacration, Annihilation na polu bitwy. Mm, ale też były dwie armie, musiałem się przestawiać, jakby była jedna armia, to by kompletnie e, nie mieli szans podejść. Tu widzę, że no i mieli też dużo łuczników, no to trzeba przyznać, że mieli dużo łuczników i to było troszeczkę upierdliwe. Weźmy tą, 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 ich, tych łuczników jakoś pozbądź się, co? E, ty się odwróć, bo coś ciebie szarżuje, ty możesz tutaj w sumie pomóc. Świetnie. Tu środek cały zniszczony. E, tu jeszcze jakiś oddział walczy, chyba elitarny. Tak jest, bodyguard nawet tu się trafił jakiś ciekawy. Świetnie, możesz tutaj pomóc. Um, wy sobie tutaj stoicie, to stoicie, świetnie. Um, Wy nie strzelajcie już, tam wszyscy wyniszczeni. Też jakbyście tutaj strzelili, nie, nie macie zasięgu, no to się nie musicie męczyć. Okej, coś jeszcze tutaj chce walczyć. Ci uciekają, ci uciekają. Teraz muszę ogarnąć, który oddział chce walczyć, a który ucieka. Ci jeszcze tutaj walczą, tutaj by się przydała drobna pomoc. To pomóżmy im. Skoro przydałaby się pomoc, to czemu nie? Lekka kawaleria można dobić, świetnie. Wy tam pomóżcie. Okej, luzik. Znaczy sporo ich ucieknie, więc nie wiem, czy miasto zdobędziemy, ale na pewno... Oho, wrogi generał chyba nie żyje, znaczy kapitan, bo tu generała nie było. Kapitan? E, a nie, generał! O, ciekawe, Tothec. No, ciekawa nazwa, świetnie. Teraz morale powinny mi spaść łeb na szyję, więc powinniśmy ładnie tutaj się wbić. Znaczy ten oddział tutaj wysłałem głównie dlatego, żeby on mógł przytrzymać tych łuczników, żeby nasza piechota mogła się tam z nimi zabawić. Ale widzę, że i tak jest całkiem sporo. Mhm. Dobra, wspomóż tutaj. Świetnie, ten oddział ucieka. Zajmij się tym. Zajmij się tym. Okej, jakie straty ponieśliśmy do tej pory? O, połowę, czterdzieści procent. No całkiem sporo, ale nie zapominajmy, że też duża część nam wróci po bitwie. E, zajmij się tymi może, co? Okej. E, a ty nie masz zasięgu. No dobra, to już nie musisz strzelać. No ci łucznicy troszeczkę mi roboty porobili, no to, to trzeba przyznać. Teraz musimy się nawet z nimi uganiać. No, ci mi cały czas umierają, po kolei tak giną od nich. No to jest troszeczkę upierdliwe. Może jednak się troszeczkę cofnijmy. Okej, co, cofnij się, cofnij się. Natomiast te trzy, się cztery oddziały, niech tutaj gonią ich. Okej, świetnie. Ty możesz nawet się na tym skupić. Eee, tu... O, kolejny oddział wróci, bo oni tak uciekają, wracają, uciekają, wracają, więc może dobijmy ich już wszystkich do końca. Mhm. Świetnie, świetnie. Tutaj z prawej strony cokolwiek, gdziekolwiek, jakkolwiek. O, chyba uciekasz w złą stronę, mój kolego. Skoro możecie, to strzelajcie. Ty już możesz nawet stanąć. <laughs> Chyba ktoś tu zaraz straci. A, patrzcie, są akurat poza zasięgiem. No ciekawe. No ciekawe. Ale poza zasięgiem tego raczej nie będziesz. Wy możecie nawet przed nimi troszeczkę pouciekać, żeby mogli nasi strzelcy się wykazać. Świetnie, świetnie, naprawdę świetnie. Okej. Okay. Goń tych łuczników. Goń tych łuczników. No teraz tylko za tymi łucznikami trzeba będzie się pouganiać, więc możemy w sumie przyspieszyć, bo to już nic ciekawego nie będzie. Trzeba tych łuczników dobić. Okej. Świetnie. Kolejny oddział ucieka. Coś tutaj jakkolwiek chce ze mną walczyć? Nie, myślę, że nie. Myślę, że tutaj już nic nie chce walczyć. Wszyscy uciekają. O, świetnie. Myślę, że możemy skończyć bitwę. Stracili... <laughs> Zobaczcie, na nasze straty, a na ich straty. Ale wysła... nawet ja nie miałem pełnej armii. Miałem na, na... Połowa mojej armii to były gobliny. Gobliny, z którymi też walczyłem. Naprawdę. Zobaczmy może jeszcze, kto najwięcej e, zabił.
No strzelcy widzę, że naprawdę, naprawdę... O, jeźdźcy naprawdę dużo zrobili. To mi się podoba. No dobrze. Zobaczymy teraz, ale chyba to nie była wystarczająca liczba zabitych przeciwników, żeby zdobyć zamek. A nawet jeżeli tam będzie jakiś garnizon, no to powinniśmy już chyba dać sobie z nim radę na spokojnie. Halo, halo. Execute, nie bierzemy nic. No właśnie, jest tutaj drobny garnizon.
My axe will draw blood this day. My axe speaks for me.
W sumie mógłbym spróbować, bo to byłby zamek i chyba nawet się pokuszę o to, czy nie?
You call that a building?
Halo, halo. No, spróbować trzy do jednego. Eee, opłacało się. trzysta dwadzieścia jeden straconych, co prawda mm, ten oddział straciłem. Był jeden z lepszych. No dobra, ale jakby co, to sobie odkupimy.
No mercy for the Oathbreakers!
Dobra, okupacja.
Good, honest dwarf workmanship.
Mm, to jest nasza religia? Nie, nie ma naszej religii. O, inne kultury. Gork and Mork. Ursun, Empire. O, ten Gods. No dobrze, niech będzie. E, chodziło mi... Czekajcie, czy tutaj coś zmienia? <laughs> Nawet takie... <laughs> No zobaczcie, no. Miasto goblinów, no i jakie mogą być tutaj budynki? No dobra, to chyba zmienia kulturę. Właściwie to ja bym chyba wszystko poniszczył, bo to jest z innej kultury. Wiem, że tutaj z tą kulturą będzie różnie, więc wszystko zniszczymy. Zostawimy tylko zamek, zbudujemy naszą kapliczkę chaosu. Właśnie, żeby tutaj nam się chaos tworzył. Czy kopalnie jakieś tutaj były? O, i kopalnie od albo nie może. Niech się najpierw kapliczka zbuduje, wzrost cechy, wzrost cechy, wzrost cechy. Przydałyby się posiłki, więc coś tam trzeba dorekrutować. E, łuczników ja nie chcę zbytnio, bym wolał bardziej piechotę do walki wręcz. To są łucznicy, to są hobgobliny, spearmeni, świetnie. Minus tysiąc czterysta. Dobra, ale w tym momencie ja wam podziękuję do, za uwagę, do zobaczyska w kolejnym odcinku, gdzie postaramy się rozlać całkowicie na te góry. Właściwie udamy się na południe, bo tutaj jest chyba bodajże jedna ścieżka, która prowadzi o, do kolejnego miasta goblinów, więc myślę, że będzie, będzie epicko. Dobra, cześć, trzymajcie się, na razie.